W życiu codziennym korzystamy z wielu urządzeń, technologii, usług, a wszystkie one albo sprzyjają oszczędności wody, albo nie. Momentem, który w każdej cywilizacji ma wielkie znaczenie dla oszczędności wody, jest projektowanie. Poszanowanie zasobów naturalnych, w tym wody, stało się podstawą filozofii projektowania nazwanej ecodesign. To projektowanie towarów i usług z uwzględnieniem ich wpływu na środowisko i celowe zmniejszenie ich wpływu na środowisko w całym cyklu życia. Efektywność takiego projektowania mierzy się różnymi wskaźnikami, między innymi tak zwanym water footprint, śladem wodnym, czyli ilością wody potrzebną do produkcji i eksploatacji danych rozwiązań. Ecodesign jest najlepszą drogą do innowacyjności i zrównoważonego rozwoju.